<laughs> Ciekawe, czy widział. Jezu! Gałąź na panią leciała. Życie pani uratowałem. Czarny będzie zasłaniał. Jezu! Gałąź na panią leciała z góry. Nie ma za co dziękować. Po prostu jestem pomocnym człowiekiem. Boże, pani... Uff. Gałąź na panią leciała. Życie pani uratowałem. Jakiś buziaczek chociaż. Przytulas. <laughs> To, to, to akurat scena jest na przypale takim, że... <laughs> Ja widziałem, że ona czuła się taką... Ona czuła tak... Gałąź na panią leciała. Życie pani uratowałem. Nie ma za co. Bardzo się miło z panią rozmawiało. Jezu! Życie pani uratowałem, bo gałąź na panią leciała. Gałąź na panią leciała. Życie pani uratowała. Ta lekarka tutaj, co jest? Tutaj jest tak zażenowana siedzi.
Pobawcie się ze mną, poskaczemy.
Nie mamy czasu niestety.
Pobawmy się, poskaczmy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pobawmy się. Proszę pani, pobawi się pani ze mną? Proszę pani. Proszę pani. Proszę pani. Proszę pani. Tak robią to nie do rozwoju. O, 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 o. Skaczemy.
Ja nie skaczę.
No zobacz. Jeden, dwa, trzy, cztery. O.
A co to jest za gra?
Nie wiem, ale byśmy mogli się razem pobawić.
E, spieszę się.
Czasem się ktoś tak śpieszy, a może miłość życia przeoczyć. Poskaczemy może. Samemu nie będę skakał. Może panie się chcą ze mną pobawić.
Chętnie, ale mam kolano uszkodzone.
Ja też.
Ja, pan, ja, ja bym bardzo chętnie tu poskakała.
O, pani, bo to jest dobre, o. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pyk, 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 pyk. No.
Skaczę z panem.
O, pani na innej nodze.
No. To jest super.
O, to mam, to mam uszkodzone akurat kolano.
No ja mam jedno bardzo, a jedno trochę mniej.
A które pani ma?
To mam bardzo, a to trochę mniej.
A no, to tak samo wiele nas łączy.
Kolana.
No, rozwalone. Może ze mną poskaczecie? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Chłopaki nie chcą się bawić. <laughs> Widziała ga.
Nie, chyba pierwszy raz na tej
Uwaga! Gałąź na panią leciała z góry.
Dobre.
No życie pani uratowałem, a pani tylko dobre. Jakieś podziękowanie, buziaczek. No jak, przestrasz- jak życie pani uratowałem, no jak mogłem panią przestraszyć? A buziaczek? W policzek chociaż. No, z twojej lewej. Z twojej lewej. Średnio, średnio wypadłaś, nie wiem czy będziesz. Widać? Nie? Jezu. Leciała gałąź na panią.
Widziałam ten filmik w necie i wiem, że nie leciała. Ale nice try. Z następną ci się uda.
No tak po prostu chciałem panią poderwać, to może...
No wiem, wiem, z następną panią się uda.
To, to może na kawę się umówimy chociaż.
Nie no, ja zajęta jestem.
A czym?
No moim chłopakiem.
A, no to w związku jesteś, okej.
No. To, to technika to dobra, już widziałam to na necie. Może przy następnej się uda. Trzymam kciuki jak coś.
No dziękuję, dziękuję. Miłe, miłego dnia, trzymaj się, hej. Gałąź na was leciała. Życie wam uratowałem. Nie macie za co dziękować. Kurwa, co za polski naród, a nie gdzie... Kurwa, wypierdalaj z tym mała. O Jezu. Gałąź na panią leciała, uratowałem pani życie. A kurwa, prank, kurwa. Ja pierdolę, ale czujna ty. No też nie chcę spalić. Dobra. Gałąź na panią leciała.
A, no no.
No tak, no gałąź na panią leciała. Ja pierdolę, życie pani uratowałem, pani... No ale gałąź na panią leciała, no to chyba życie uratowałem pani. No ale pięć złotych chociaż. No, siema. A my się wczoraj widzieliśmy? Nie.